Siemano, w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy Zetorka 7711 i będziemy sobie kończyli to, co nie zrobiliśmy na live i to, czego nie zrobiliśmy po prostu w poprzednich odcinkach, a mianowicie dzisiaj sobie zaczniemy to wszystko zgrabiać, plus jeszcze prasować, dlatego zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo jesteśmy naprawdę tyćkę, tyćkę od 50 tysięcy subskrypcji. Nie wiem, dlaczego sobie tak założyłem słuchawki, jestem naprawdę debilem jakimś, no ale nieważne. Dobra, ja tutaj mam chyba do przejazdu, no już to na raz pewnie ogarniemy jakieś 3 przejazdy i później zaczynamy prasowanko 60. Będziemy to zbierać wszystko najprawdopodobniej tym jeszcze Zetorkiem, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jeżeli chodzi o całość odcinka, a wy zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, bo tak naprawdę te łapeczki w górę dają zasięgi na YouTubie, a te zasięgi są naprawdę bardzo skracane, dlatego bez tych łapek w górę się po prostu nic nie da tutaj robić na tym YouTubie, naprawdę jest tragedia. No i co, zapraszam na live'a, który będzie w niedzielę o 19. Nie, nie ma live'ów w piątek i sobotę. Filmy staram się teraz wrzucać codziennie, jeżeli w jakiś dzień nie będzie filmu, to znaczy po prostu, że nie miałem czasu albo poszedłem spać w dzień i dlatego nie ogarnąłem tego filmu na daną godzinkę, ale tak to będę się starał gdzieś tam ogarniać dla was filmy codziennie. Wbijajcie na pewno na Instagrama, bo tam jest nowa fotka z Roni Ferrari. Tutaj taka niespodzianka, fotka z Roni Ferrari. Tutaj mogę wam oficjalnie powiedzieć. Jak będzie 2000 lajków pod fotką z Ronim Ferrari, czyli tam brakuje jeszcze ponad 300, wrzucam fotkę z uczestnikiem programu Rolnik Szuka Żony. Może nie do końca każdy go znać, ale raczej większość osób powinna gdzieś tam go kojarzyć. Jest to chłopina z Lubelszczyzny, także gdzieś tam może z Lubelszczyzny większość osób, co oglądało ten właśnie serial, będzie go znało. No a tutaj już przejdźmy do odcinka, a mianowicie, kurczę, do naszego zgrabiania siana. Bo przetrząsaliśmy już to wszystko, jak widzicie jest wszystko suchutkie, deszczu nie było, także jest naprawdę gituwina. Ale będziemy musieli to wszystko oddać do sąsiada, bo ja tego osobiście nie potrzebuję, naprawdę kompletnie tego nie potrzebuję. Kolejna sprawa, będziemy tutaj sadzić na pewno kartoflaki, bo tego odcinka jeszcze nie było, ale to będzie chyba temat kolejnego odcinka i będzie jeszcze odcinek na pewno z przebudowy gospodarstwa. Może tyle z przebudowy, bo jednak tam nic zmieniać <laughs> miejscem nie będziemy, lecz jednak będziemy tam naprawdę dosyć dużo rzeczy robić, żeby to gospodarstwo powiększyć. I miałem tutaj, kurczę, to zrobić inaczej. Na 4 przejazdy, a jednak nam wyjdzie... A nie, 4 nam wyjdzie. <laughs> Dobra, zajebiście. W takim razie, jeżeli nam wyjdą 4 przejazdy, tutaj na raz nam to chyba nie wyjdzie jeszcze tak, jeszcze trzeba będzie raz z tamtej strony pojechać. I nie wiem, czy właśnie ten przejeździk, który teraz aktualnie robimy, nie będzie taki najgrubszy, najbardziej syty, bo jednak obstawiam, że może tak wyjść. I tutaj też pracownika chyba zatrudnić nie mogę, patrzcie, H. No nie mogę tutaj pracownika zatrudnić, on by sobie chyba nie poradził na tym polu. Taki właśnie to jest pracownik.
Bo też powiem wam, że tą prasę chyba do 60 sobie podepniemy. Tutaj wszystko w kostkę będziemy robić przyczepę do zbierania tych belek właśnie mam. Nie wiem, czy się wyrobimy w 20 minut odcinka. Z tym wszystkim na pewno to sprasujemy, ale nie wiem, jak to wyjdzie ze zbieraniem tych belek, bo widzę, że już jest tam trzecia minuta odcinka, nie jest to wiadomo dużo. Ale też trzeba jakoś to ograniczać, dlatego też i ten jeden przejazd, drugi, trzeci, czyli praktycznie, nie wiem, 2/3 pola zrobiłem sobie poza odcinkami, czyli na live'ach, żeby to wszystko ogarnąć później na odcinku, żeby dojść do tego prasowania. Dobra, tutaj elegancko sobie też dojechaliśmy, zróbmy sobie jeszcze tą stronę, żeby to wszystko zrobić na jeden przejazd, jeżeli chodzi o prasę. No bo wiadomo, że ta prasa też ma ograniczoną szerokość roboczą, dlatego trzeba to zrobić po prostu wszystko idealnie, żeby to ładnie wszystko wyszło. I jak tak będziemy sobie jechać, to wszystko nam powinno wyjść po prostu na jeden przejeździk. No i wszystko nam wychodzi na jeden przejazd. Ta prasa raczej szerokością powinna sobie poradzić z... Nie, on wychodzi tak jak po prostu tamten, ale tamten jest troszeczkę chudszy, bo też i na tą stronę jest więcej dawane po prostu niż na przykład na te boczne, bo to wychodzi ze środka po prostu, co nie? Ale tak czy siak to nie było nawiezione chyba na 100%, bo tam było chyba na 0% nawet nawiezione, to nawet 50% nie było. Ale i tak zobaczymy, ile tych belek wyjdzie. Jakoś mi na tym nie zależało, żeby ich było nie wiadomo ile, ale tą trawę trzeba było skosić, żeby mieć po prostu spokój z tym wszystkim. Tutaj jak widzicie mamy zasiane, tam mamy zasiane, także też już niedługo ruszamy z nawozami, to będą też i tematy gdzieś tam kolejnych odcinków. Dobra, czekajcie, bo tutaj trzeba leciutko cofnąć, bo z tego co widzę nam nie wychodzi to po prostu tak, żeby to później na jeden przejazd zrobić. Dobra, troszeczkę zgarniemy bardziej na tamtą stronę, ale tak czy siak teraz już tam powinno wyjść to idealnie. No i wychodzi nam elegancko. Na skróty tutaj w sumie nie ma którędy pojechać, będziemy musieli tak czy siak jechać główną drogą na gospodarstwo, żeby wziąć tą prasę, a też i nie chcę za bardzo się bawić tak, żeby tutaj ten ciągnik zostawiać i dopiero później gdzieś tamtym sobie przyjechać, tylko po prostu sobie pojedziemy tym ciągnikiem, zostawimy go na gospodarstwie, bo tak czy siak tamtym później bym musiał wracać, żeby tym przyjechać na przykład z przyczepą, także tej roboty troszeczkę by było chyba więcej, a tak sobie ogarniamy wszystko na bieżąco i będzie git. Na gospodarstwo wiadomo, skręcamy sobie w prawo, także też jakaś daleka trasa po prostu nie jest, tutaj nic akurat nie jeździ w tym momencie, także możemy sobie lecieć, nie patrząc nawet co tu się dzieje. No jak widzicie, tam jakiś daleko jest samochód, ale to tylko tam daleko. A my jesteśmy już za tym właśnie budyneczkiem, tym większym jest już nasze gospodarstwo, tam będziemy mogli już 60 zaraz odpalać i będziemy sobie jechać to wszystko prasować. Może sprasujemy to gdzieś tak do 15 minuty i może uda się nam to zebrać. Miejmy nadzieję, czego się nie uda ogarnąć, to po prostu ogarniemy sobie na live, dlatego wbijajcie na te live'y. No to jest skup. Ogólnie. To też są fajne pola, bo one są takie, kurcze, podłużne, tylko tyle, że nas nie stać na te pola, bo na razie będziemy zbierać na nowy kombajn. I nie wiem właśnie, jaki to będzie nowy kombajn, czy będziemy inwestowali w coś innego niż bizon, no bo jednak troszeczkę tych hektarów już teraz mamy, zdążymy przed betoniarką, na pewno zdążymy przed betoniarką, skręcajmy. Tylko właśnie nie wiem, jak to wyjdzie z tymi pieniędzmi. Dobra, to musimy sobie zostawić w jakimś miejscu, tylko w jakim? Gdzie to stało?
Kompletnie nie mam pojęcia, gdzie to stało, ale sobie zostawimy to na razie tutaj, aby to nam po prostu nie przeszkadzało gdzieś tam w jakichś tam pracach na gospodarstwie. Dobra, to sobie zgasimy na razie ten ciągnik. Bierzemy sobie 60. Tutaj do 60 akurat jest ta przetrząsarka zapięta. No dobra, chcę to... O, dobra, odpięło się. Odpalamy 60. Tutaj też żadnych konfiguracji, dużo osób pisało, jakie są konfiguracje w tym traktorze. No, powiem wam tak, można wybrać sobie kabinę i chyba jakieś tam koła i tylko i wyłącznie tyle. Także jest tam konfiguracje podstawowe, ale tak czy siak można się fajnie tym ciągnikiem bawić, bo po prostu ładnie wygląda, no nie? Dobra, to sobie podepnijmy. Tutaj łom podpięty. Tutaj akurat tych kabli nie ma, także możemy sobie już teraz ruszać. Czy nic nie jedzie? Tu kolejna betoniarka w ogóle jechała. Dobra, jedziemy sobie w tamtą stronę. Prasa, jak widzicie, no w porównaniu do 60, 60 taka jest idealnie pomalowana, gdzieś tam kabina nowiutka. Ursus 363P, tutaj wszystkie te nawet i jak widzicie taśmy, czy jak to się tam nazywa, wszystko ładnie jest pomalowane. No a prasa jest tak jakby o 20 lat starsza, tak wyglądowo tylko, bo wiadomo, że one są gdzieś tam z podobnego okresu. Tu jeszcze jak widzicie belka jest po prasowaniu słomy, a tam będziemy sobie prasować siano na kosteczki. Może kiedyś się uda zainwestować w prasę do belek okrągłych, ale to jest raczej temat taki <laughs> bardzo odległy. Bliżej jest nam do tego na postępowym rolniku, jeżeli jeszcze nie mamy na postępowym rolniku w ogóle tego, bo też nie mam pojęcia, jak ta seria dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o prasę, bo tak inne maszyny to ogarniam, ale o prasę to nie mam pojęcia, ale tam też jesteśmy dosyć do tyłu z tym odcinkiem, dlatego też i jutro będzie właśnie odcinek z postępowego i może w końcu gdzieś się pojawi odcinek z LS-a 13, tylko nie wiem, kiedy to nagrać, bo trzeba płytę wyjąć z LS-a 17 z kompa, trzeba włożyć płytę z LS-a 13 i dopiero to włączyć właśnie nagrywanie, także tej roboty troszeczkę jest. Dobra, czekajcie, odpalmy sobie to na X, żeby zmienić tak jakby położenie tej prasy, czyli włożyć ją w tryb roboczy. Tą klapę mamy otwartą i możemy sobie chyba ruszać, tylko nie wiem, jak nam wyjdzie ta pierwsza belka, bo ta pierwsza belka, z tego co widziałem, ona jeszcze siedzi, ta żółta. To prasuje w ogóle? Nie prasuje. Dobra, nie brało nam ogólnie dlatego, że tutaj mieliśmy to wzięte do góry, bo wszystkim gdzieś tam pamiętałem, oprócz właśnie opuszczenia tego. No i teraz już nam to prasuje. Jak widzicie, szerokość robocza jest taka se, to jest po pierwsze. Ale tutaj też i to było najszersze, akurat te przejazdy nam wyjdą po prostu elegancko, ale to co było poprzednio było za szerokie. Nie wiem, czy tutaj będą jeszcze jakieśkolwiek miejsca, których ta prasa nie obejmie, ale miejmy nadzieję, że czegoś takiego oczywiście nie będzie i wszystko nam się tutaj elegancko uda poogarniać.
No i tutaj elegancko pracuje. Powiem wam, że nawet wygląd tych belek świetnie wygląda, co nie? No nie będę wam teraz tego pokazywał jakoś za bardzo, chociaż o taką mogę wam pokazać. Widzicie, jak to fajnie wygląda? A tak poza tym nie będę za bardzo wychodził z tego ciągnika też, żeby to pokazać tak idealnie. No bo to jednak jest strata czasu, a wiadomo, że ten odcinek nie może trwać z 25 minut, tylko bardziej koło 20. Będziemy coś takiego ogarniali. No i to nam chyba zostają jednak takie malutkie te malutkie kropeczki, tak, pozostawały. Tutaj też chyba będą zostawały, chociaż... Tak, tutaj też zostają. Także na 4 przejazdy obstawiam, że nam się nie uda tego zrobić. Zobaczymy, jak wyjdzie to tutaj. No akurat tutaj zebrało po całości, także moglibyśmy nawet i bliżej prawej strony jechać. I tak by było ok. Poprawmy sobie tą stronę po prostu. Za chwilę, ale tego wam w sumie tych poprawek wam nie będę pokazywał, bo za długi odcinek wyjdzie. Ja sobie to po prostu poprawię, zrobimy jakieś cięcie i też będzie git. A na razie sobie jedźmy w tą stronę, żeby po prostu nie przedłużać. A ta strona nam powinna wyjść idealnie. <laughs> No, powinna wyjść idealnie. Oprócz właśnie tamtego jednego przejazdu, to powinna wyjść całkiem, całkiem świetnie. A tak poza tym to jest chyba git, patrzcie. A tak jak się jedzie, to jest elegancko. W sumie to jest krótko, powiem wam, że wychodzi, jest dopiero 12 minuta odcinka, my już to prawie sprasowane mamy. A ja się bałem, że nam odcinek nie wyjdzie. To może ja teraz sobie bym przejechał tak poprawić tamto jeszcze, bo tam jeszcze z 2 minuty były cięcia, bo sprawdzałem sobie wyniki hokeja. Takie bajery, tak z ciekawości, mimo że mnie hokej kompletnie nie interesuje, ale gdzieś tam postawiłem na hokej, to wiecie, to trzeba to na bieżąco gdzieś tam ogarniać, żeby wiedzieć, na czym się stoi. No i tu jeszcze w tamto i z powrotem, aby przejechać. Na 4 razy powiem wam, że dobrze, że to zrobiłem, bo tak tośmy się więcej najeździli w to i z powrotem, a tych belek jest dosyć dużo, także jakby to było na 100% pole nawiezione, to byśmy tych belek mieli tyle, tyle i jeszcze więcej. No tyle to znaczy, wiesz, że poza kamerę i jeszcze nie obejmuje ta kamerka. No i tutaj patrzcie, tu jest taka szerokość i tutaj elegancko nam to robi, a tam była taka szerokość troszeczkę mniej, no taka sama w sumie. I nam jakoś nie robiło tego, także dziwne, naprawdę to jest dziwotą, dziwotą to jest w dzisiejszych czasach. No i tutaj nie wiem, jak kompletnie wjechać, bo tutaj jest różnie, będziemy musieli jakoś tutaj sobie z tym wszystkim poradzić tak troszeczkę w lewo, no w sumie cały, nie, jest w lewo, później będziemy musieli jechać w prawo troszeczkę, żeby nam to zebrało całą właśnie szerokością. Ale zbiera jak na razie, także jak na razie jest ok. Nie wiem, czy już teraz tu jakieś wrony w ogóle przyleciały jeszcze do nas. Będziemy musieli, kurczę, chyba tamtędy, chyba teraz sobie pojadę od razu. Po tym przejeździe sobie pojedziemy w tamtą stronę i tam nam przejazd wyjdzie, że będziemy jechać ciągnikiem od miedzy, jak tam wrócimy. I tam jeszcze poprawimy sobie przy okazji ten jeden taki malutki kawałeczek. Tutaj powiem wam, że z tych przyczep to obstawiam, że ze dwie mogą wyjść nawet, bo tych belek naprawdę jest dosyć dużo. Obstawiałem, że tych belek będzie z 2 albo nawet i 3 razy mniej. A tych belek naprawdę jest, no, miłe zaskoczenie, po prostu więcej pieniędzy dostaniemy za te beleczki. Tu wszystko chodzi jednak o pieniądze.
Bo jakieś, no w sumie jakbyśmy mieli tylko i wyłącznie na gospodarstwo to brać, to raczej bym nie zwracał uwagi na to, żeby tego było dużo, bo nawet jakby było dwa razy mniej, to gdzieś tam dla jednej czy tam dwóch krów, jakbyśmy to w ogóle hodowali, by nam wystarczało, prawda, te beleczki. Tutaj jeżeli chodzi o na sprzedaż, im więcej, tym lepiej, bo tym, no wiecie, każda belka to jest jakiś pieniądz. A pieniądze akurat tu są nam bardzo potrzebne na tej serii, bo będziemy zbierać na kombajn, bo wiecie, pole gdzieś tam dodatkowe sobie kupiliśmy. Także tutaj mamy jak na razie spokój, ale, no i drzwi, <laughs> dobrze, że drzwi nie mają kolizji. Ale jeżeli chodzi właśnie o kombajn, no to troszeczkę tych pieniędzy będziemy potrzebowali, bo też nie jestem w stanie wam powiedzieć, jaki to będzie kombajn, czy to będzie bizon. No nie wiem, naprawdę kompletnie nie mam pojęcia, jaki kombajn będę chciał kupować, bo te bizony troszeczkę, nie wiem, na te pola będą troszeczkę małe, a ten kombajn, wiecie, jak tutaj mamy tego bizona, no bardzo starego. Kupić coś nowszego, ten header jednak będzie miał taką samą szerokość roboczą, także ta robota nam się jakoś bardzo nie przyspieszy. Jeżeli szukać coś większego, to też i do Farminga 19 za bardzo wielkiego wyboru nie mamy. Mamy to, co mamy, no i po prostu trzeba gdzieś tam ściągać mody, jakie są dostępne i coś z tych modów próbować kombinować, żeby gdzieś tam ta gra wyglądała lepiej i żeby ta wydajność też była lepsza. No bo nawet wykosić takie pole, no to tym bizonem, co wcześniej kosiliśmy, no to długo, dużo czasu trzeba było po prostu poświęcić na to, gdzieś tam to i na live'ach robiliśmy. Ale tak czy siak roboty teraz już przybyło. Samo tamto pole jedno wielkie, co mamy, tak samo tutaj jest jedno pole powiększone. No jest to naprawdę dosyć dużo roboty, jest to czasochłonne, co najważniejsze. Nie wiem, czy całe pole ja tu będę presował, bo już jest tam gdzieś 14 minuta odcinka, chyba coś zaraz pojedziemy, jeszcze to sobie po... Aha, czemu mi to nie zbiera? Czy to po prostu nie jest na moim i dlatego? Chyba wiecie, chyba to nie jest na moim i dlatego mi tego nie zbiera. Bo to już zbiera. Czyli tam po prostu jakiś bug był. Też za bardzo tego nie ogarniam, bo jeżeli chodzi o prawdziwe życie, no to nawet jeżeli coś leży na drodze, to zazwyczaj lepiej by było, jakbyś to po prostu posprzątał po sobie, niż na przykład gdzieś tam nie pozwoliłoby ci tego zebrać. No wiadomo, że takiej technologii nie ma w prawdziwym życiu w porównaniu do farminga, no ale jednak mimo wszystko ta gra nie działa tak, jak powinna działać. Bo prawdziwe życie, a ten farming to jednak odbiega to od rzeczywistości. <laughs> No i to dosyć bardzo. I to bardzo, bardzo dosyć. Dobra, ja sobie to dokończę. Jadę sobie, czy się przeniesiemy w ten magiczny sposób farmingowy do naszego Zetora. O, tutaj może jeszcze jedna belka, nie, do końca nam jeszcze jedna belka nie wyjdzie. Dobra, na razie zostawimy ten ciągnik tutaj, przeniesiemy się do Zetorka. Czy to jest podpięte? Tak, to jest jeszcze podpięte. Trzeba to odpiąć i wziąć od razu tą przyczepę. Ta przyczepa też brzydko jest postawiona, bo ona w tym miejscu akurat stoi gdzieś tam na odpierdziel, po prostu ją tutaj postawiłem.
Miała być elegancko postawiona, ale wyszło jak wyszło, bo tutaj też i wiadomo, ona zaczepiła o ten płot i ona się zbugowała trochę, no to też jednak tam gdzieś tam do prawdziwego życia trochę tego wszystkiego brakuje, dobra. I tam widziałem komentarz. Aha, tutaj weź teraz zawróć. Niby ją zostawiłem, ale to chyba tunelu nie było, jak ją zostawiałem. No nie da się wyjechać stąd teraz. To będzie słabe teraz, patrzcie. A może płotu tutaj nie było wcześniej? I tak nam kultywator będzie przeszkadzał. Nawet jakbyśmy ten tunel jakimś cudem ominęli, to i tak tam kultywator później przeszkadza. Dobra, ja nie mam pojęcia, jak ja tą przyczepę kompletnie tam wstawiłem. Dobra, nie było łatwo, ale przy użyciu ręki udało mi się wyciągnąć ten ciągnik, bo kompletnie nie ogarniam, jakim cudem ta przyczepa tam została postawiona. No może po prostu tutaj nie było wcześniej tego tunelu i dlatego udało się tam nam to postawić, bo no, nie widzę szans, żeby tam, no może wjechać by się udało, po prostu jedziesz do końca i wtedy jest git. Ale już wyjechać, to musiałoby się jakoś chyba cofać tą przyczepą. Naprawdę tego tematu kompletnie nie jestem w stanie ogarnąć, ale my jeszcze jesteśmy tutaj na naszej łące i zaczynamy to wszystko zbierać. Czy tutaj będzie nam to działało na takiej zasadzie? Nie, jednak to będzie działało na innej zasadzie. Dobra, belki już się zbierają. Ja pierwszy przejazd sobie zrobię o tako, żeby po prostu tutaj wam więcej pokazać, no bo tutaj jeżeli zacznę to zbierać rękami, to byśmy musieli poświęcić chyba ze 3 odcinki, żeby to wszystko pozbierać. A jak sobie pojedziemy o tako jeden przejazd, to nic się nie stanie, a nawet dwa przejazdy, jeżeli tak przejedziemy, to się nic nie stanie, bo już jest praktycznie 20 minuta odcinka, także też trzeba mieć to na uwadze, jak to czas szybko leci, jak się gra w tą grę. No i zostanie nam jeszcze na live'a sprasować ten jeden kawałeczek, plus jeszcze zebrać no resztę belek, no wiadomo, tam jeszcze belki z tego jednego kawałka będą, co jeszcze tutaj nie jest sprasowane, plus jeszcze tam ten jeden pewnie nam zostanie, nie wiem jaki jest czas kompletnie, bo tam były te cięcia, ja też za bardzo nie zwracałem uwagi, jak wyglądają te cięcia pod względem czasowym. Dobra, ja sobie pojadę teraz od tej strony, jak najbliżej tych belek, żeby to mniej więcej jakoś wyglądało i chyba, zresztą zobaczymy, jak wygląda jeszcze ten przejazd, później jak ta przyczepa będzie wyglądała, ale na raz to się nie zmieści, będziemy musieli i tak wrócić na gospodarstwo, bo obstawiam, że ten przejazd plus jeszcze ten jeszcze jeden i cała przyczepa będzie, raczej to wszystko nam nie wejdzie tutaj. Nie wiem, ile dokładnie tych belek się tutaj mieści tak naprawdę, tutaj kolejne dwie doszły. No nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, nie powiem wam, ile tutaj belek się kompletnie mieści. Tam jest jeszcze jedna zostawiona, ale tu są jeszcze inaczej układane. To może i na jeden przejazd to się ogarnie, jeżeli one są tak układane? Kurde. Ile tego jest?
Czyli mamy do dyspozycji jeszcze 30 belek praktycznie. To powiem wam, że jest to dosyć dobry wynik, jeżeli chodzi o to nasze prasowanko. Oj, nie mogę tego. O, dobra, w końcu się udało wsiąść. No jeszcze sobie przejedziemy troszeczkę chociaż, żeby ten odcinek, tak jak mówię, ze 20 minut trwał. Na resztę i tak sobie skończymy na live'ach. A dobra, w dół. I ruszamy. Bo tam jeszcze jest ta poprawka, tam jest kawałeczkiem, także też ja sobie może dzisiaj nawet to ogarnę tego prasowania, raczej do live'ów nie będę zostawiał. No bo tutaj na live'a to na mile by zostało. Ze 3 minuty roboty, żeby to zebrać, jeżeli się uda na jedną przyczepę. No jeżeli się nie uda na jedną przyczepę, troszeczkę więcej czasu nam to zejdzie. No ale tak obstawiam, że wszystko będzie git i się no nie wiem, czy się powinno, bo nie wiem, 30 belek, czy tutaj jeden przejazd, ile ten jeden przejazd może mieć belek? Z dwóch przejazdów było 53, czyli jeden przejazd ma około 26 belek plus minus, czyli się to i tak nie zmieści. <laughs> Tak na logikę się nie ma szans, że to się zmieści, bo tu będzie jeszcze 26, plus tutaj kolejny przejazd 26, także wiecie, nie ma szans, że to po prostu wszystko się pomieści. A w dzisiejszym odcineczku to było na tyle, ja się z wami żegnam, mordy, i wybijajcie na wszystkie moje social media, a my widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Na razie.